Krewetki już po aklimatyzacji. Nie robię większego zbliżenia, gdyż widoczny jest glon na zoomie, chociaż gołym okiem go nie widać. Będę musiał go zeskrobać. Dobrze. Więc tutaj 30-litrowe akwarium, 25 w sumie. Tu jeszcze mam ślimaki helenki. No już się dość ładnie zaczynają wybarwiać moje krewetki. Bardzo ładne kolory. Zwłaszcza ta już takie ma intensywne. Snow White jeszcze się nie wybarwiły całkowicie na biało. Także takie jak krewetkarium. Jeszcze mam tutaj trzy krewetki. To jest chyba Blue Jelly. Bardzo ładnie wybarwione też są. Akwarium zrobione pod kardiny, ale one sobie nieźle też radzą. Neokardiny. Dla tych, co się bardziej nie znają, to jest neokardina niebieska. Kardiny są te w paski i te białe. Także to tyle na dzisiaj.